Mamy coś specjalnego! Oh my god, widzowie!
Siema widzowie, dzisiaj będziemy kupowali nowego Stumble Passa i zaktywujmy już sobie za 1200 gemów. Mamy już super Stumble Passa. Teraz sobie dokupmy poziomy, widzowie. Dokupujmy sobie poziomy i na koniec, w którymś odcinku odbierzemy sobie te wszystkie nagrody, widzowie. Jak wbijecie dużo subów i lajków. Otwieramy kolejnego. Tutaj kolejny level. Lecimy na kolejny. Uwaga, halo. Dobra, jest. Kolejny jest. Kolejny jest. Bierzemy kolejny. Jest już 10 klejnotów. Dobra, co mi szkodzi? Otwieramy wszystko od razu, widzowie. Dokupimy sobie jeszcze trochę levelów. Dokupmy sobie z tych gemów w Stumble Passie. Claim. Kolejny. Lecimy dalej. Już 20 level. Odbieramy 50 klejnocików, widzowie. I za niedługo będziemy lecieli po coś specjalnego. Jeszcze ile? 4 levele. No widzowie, poszukajmy jakichś klejnotków. Klejnoty, klejnoty. Tutaj klejnotów już nie widać. Jeszcze. I teraz w sumie odbierzemy sobie jakieś różne tylko rzeczy. Żetony. Zbieramy, a na końcu spinki będą, widzowie. To jest taki odcinek z kupowania karnetu i może jeszcze pogramy sobie chyba. Zobaczcie, legendę dostaliśmy taką. I kręcimy sobie spinkiem, widzowie, dobra. Kręcimy, kręcimy i ciekawe, co nam się wylosuje. Pierwszy spin. Rarka, zwykła rare. Teraz lecimy ze szczęśliwym zakręceniem. Lecimy i ciekawe, co nam wylosuje, widzowie. No, nietypowe. O, rzadkie, to może nawet dobrze trochę na te koło. Nowego skina już dostaliśmy. Kręcimy kolejnym kółkiem. Lecimy i ciekawe, co nam się wylosuje. Epic będzie może. Nie, zwykły. To jest duplikat. Kręcimy tutaj.
Lecimy i epic, epic jest. Dobra, mamy nowego, a nie, to jest już stary epic. Kręcimy kolejnym szczęśliwym kręceniem. Będzie pewnie nietypowe. No i kolejny skinek. Lecimy z kolejnym spinkiem. Oby była legenda, oby była legenda, widzowie. Lecimy i epic chyba. Nie, rzadkie. To już jest duplikat, bo pamiętam. Oj, nie ten spin. Rzadkie lub lepsze. Tutaj zawsze jak się losuje, to są to takie światełka. Uuu, widzowie, byłaby legenda. Tak mało brakowało do legendy. Fajnie jakby dało się tą animację pominąć, jakby Stumble Guys takiego coś wprowadziło, że da się pominąć tą animację, co nie? Zwykły duplikat. Bierzmy sobie to. Kolejne szczęśliwe kręconko. Ja bym chciał tak tego czerwonego szkieleta. Oddałbym za niego naprawdę, tego niebieskiego. Się to by się nie opłacało komuś, ale ten czerwony szkielet jest najlepszy. Ja też bym legendę jakąś oddał za tego czerwonego. O, widzowie, widzieliście tam tego zielonego szkieletora? Lecimy dalej. Dajcie suba i lajka za to, że kupuję tyle tych spinów i to wszystko. Uuu, tu jest duplikat. Fajnie, jakbym jeszcze nie miał tego skina. Ciekawe, co nam się wylosuje w tym spinku. Uuu, banan! Tu jest banan, widzowie. Kurde, ja bym chciała takiego tego bananka. Weźmy sobie te nagródki. Dalej mam te 10 klejnotów, widzowie. A ja bym sobie dokupił te dwa levele tam. I tu jest legenda, ale jej nie trafimy na 250 tysięcy procent. Lecimy. Lecimy i co nam będzie się... Uuu, tam jest ten szkielet zielony. Ja go mam, ale chciałbym kolejnego, tego czerwonego bym najbardziej chciał. I to jest ostatni spin na razie w tym odcinku chyba. Nie, to nie jest ostatni. Jeszcze sobie pokręcimy. Wow, coś specjalnego! Dobra. I teraz my, widzowie, mamy aż 200 żetonów. Więc wchodzimy sobie tutaj. Otwórzmy sobie dwa spinki. Lecimy, cały czas się kręci koło i epic? Nie. Zwykło. Kręcimy kolejny. Jakby ktoś się pytał, to kupiłem starter passa, że mam dwa spiny. Kręcimy. 10 klejnocików.
I co jest, widzowie? Kręcimy jednym najpierw. Co nam wypadnie? Bardzo mnie to ciekawi. O, tam jest coś specjalnego. Cover to 15. Lecimy kolejnym. <clears throat> Lecimy! Oby nam coś się w tym odcinku, albo legenda, albo coś specjalnego, nie? Epic. Drugi duplikat. Robimy tego trika, widzowie. Tu będą trzy spinki. Kurczę. O, tego jeszcze nie miałem, ninja. Uuu, nie, no widzowie, no. Kurde. Tak byliśmy tego czegoś specjalnego. O Jezus. Robimy jeszcze raz. Widzieliście to, widzowie, jak blisko byliśmy. Coś specjalnego.
Jest, widzowie! Mamy coś specjalnego! Co jest, widzowie? Mamy coś specjalnego! Oh my god, widzowie! Oh my god, coś specjalnego dostaliśmy! Oh my god, widzowie! To coś tu przynosi ten spin chyba, to kręcenie. Oh my god, widzowie! Coś specjalnego trafiliśmy w tym odcinku. O mój Boże!
O jacie, widzowie, co tu się stało? Uhuhuhu. Co się stało? Jeszcze jednym kręcimy. Miejż, widzowie, co jest, widzowie, na serio. Lecimy dalej tutaj, kręcimy, kręcimy. I lecimy spinkiem.
Coś specjalnego, złoty szkielet, widzowie. Oh my god. O, o ja. Ale my mamy farta, widzowie. Coś specjalnego
trafiliśmy. U, dobra, możemy grać z Laser Dash, widzowie, tym skinkiem. Mamy coś specjalnego, kurczę, widzowie, nie wierzę w to. Trafiło nam się coś specjalnego. Ja cię kręcę. Huhu. Nie wytrzymam z tym. To jest naprawdę niemożliwe. Coś, już mamy dwa coś specjalnego. Ja cię jestem złotym szkieletem. Huhu, patrzcie, jaki ten skin jest fajny. Ja cię kręcę.
Co tu się stało, widzowie?
Tu się coś odwaliło pięknego. W tym odcinku, na serio.
Patrzcie, tutaj lecimy. Da się zrobić takiego jednego trika. Że leci się tam. O nie, ja go nie zrobiłem. Dobra, widzowie, w tym odcinku to nie będziemy sobie grali. I to by było na tyle. Nie zapomnijcie dać suba i lajka. I to by było już na tyle w tym odcinku. Nara!